Oświetlony kamień w miejscu, gdzie była katedra. Katedra Mariacka. Budowana 81 lat. W najważniejszym miejscu świata. To jest tutaj. Jest to miejsce niezwykłe. Pierwszy kościół wybudował tutaj Karol Wielki do nawrócenia pogańskich Sasów. Było to w 810 roku, 5 lat po powstaniu Dachau. W pierwszych wiadomościach o Dachau, które były 8 sierpnia 805 roku. Dachana przeznaczyła swoje włości w Dachau i kościół biskupowi Freising. Było to 15 sierpnia 805 roku. Karol Wielki urodził się 2 kwietnia 742 roku. Był to w czas, kiedy Wielki Synod święty Bonifacy, apostoł Niemiec, zwołał we Frankfurcie nad Menem. Zaczął się 12 lutego 742 roku. Niezwykłą uroczystością było 12 luty 1742 rok, kiedy we Frankfurcie nad Menem doszło do niezwykłej uroczystości. Brat koronował brata. Byli to wnukowie króla Jana III Sobieskiego i potomkowie Jadwigi Wittelsbach z Dachau. Brat koronował brata. Cesarz Karol VII urodził się w Brukseli 6 sierpnia 1697 roku, rok po śmierci dziadka w Warszawie Przemienienia Pańskiego. Jego dziadek założył klasztor kapucynów Przemienienia Pańskiego 16 lipca 1683 roku. 16 lipca 1176 roku w Dachau umarła Jadwiga Wittelsbach, do której potomków należał Karol VII, jak również jej wnuczką była święta Jadwiga Śląska. Święta Jadwiga Śląska.
Także królowie polscy, francuscy, niemieccy swoje korzenie mają w Dachau. Hamburg, miasto Matki Bożej. W herbie była Matka Boża. Miasto budowali Adolfowie. Trzech Adolfów. Adolf II ufundował Lübeck. Jego syn Adolf III Hamburg. Adolf IV, pradziadek polskiej królowej, został świętym franciszkaninem. Zrobił ślub Matce Boskiej i świętej Magdalenie, która pomogła w zwycięstwie 22 lipca 1227 roku. Walczył razem z bratem, biskupem Brunonem, który był biskupem Lübeck, Hamburga, który jako nuncjusz papieski fundował miasta Braniewo, Branice. Także było dwóch wspaniałych braci. I dziękowano Bogu, budując kościoł, i królak, <laughs> królowanie królował. Królował tutaj Bóg i Matka Boża, patronka Hamburga. Herb jest też, jest matronka Hamburga. Dzisiaj mamy 26 listopad 2023. W mieście przyjętym przez władcę świata, nie od dzisiaj. Tak jak zaprogramowali władcy świata, arystokraci świata 12 października 1492 roku w Konstantynopolu. Potem wybrali królem Polski Żyda Saula Wala. Było to z 17 na 18 sierpnia 1587 roku. Dla mnie to jest wszystko niezwykłe, dlatego że Boża Opatrzność nas prowadzi. Jezus w trudnej chwili dla Polski 17 września 1939 roku, kiedy zostawiono Polskę na żer wszystkich, kiedy to tego dnia podektował siostrze Szarytce koronkę do Bożego Miłosierdzia, skarżąc się, że nikt mu nie dziękuje za łaski. Bo było to, żeby jak najwięcej dusz uratować. Prowodyrem tego całego programu, przerażającego programu niszczenia ludzkości, był Andrzej Wyszyński, urodzony 10 grudnia 1883 roku w Odessie, chyba w Odessie. Był również w organizacji Solidarności Moskiewskiej. 16 Czerwca. W 1913 roku w Moskwie powstała Moskiewska Solidarność. Połączyło się 60 zakładów pracy i powstała Moskiewska Solidarność. W tym czasie, w 1913 roku, dwunastoletni Wyszyński, kuzyn Andrzeja, otrzymał sakrament bierzmowania. Bierzmował go niezwykły biskup urodzony w dniu objawienia się Matki Boskiej w Lourdes 11 lutego 1858 roku. Tego samego dnia, właściwie to już od początku lutego, był wydawany życiorys Hermana Cohena Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu przez Józefa Tomaszewskiego w Warszawie. Imprimatur książki życiorysu jest 22 luty 1858 rok. Arcybiskup Nowowiejski, Julian Nowowiejski, arcybiskup Płocka, gdzie 22 lutego w 1931 roku objawił się Jezus Miłosierny. Wcześniej była w Płocku Mateczka Kozłowska, która też miała widzenia miłosierdzia, założycielka Mariawitów, gdzie było dużo niemoralności, została ekskomunikowana przez polskiego papieża Piusa X. Było to, Mariawici byli również popierani przez rząd rosyjski. Właśnie tutaj było, że działał wtedy Andrzej Wyszyński. 31 rok. Były procesy w Warszawie, w Moskwie. Trzeba zobaczyć, jak wszędzie był jego podpis przy likwidacji 111 tysięcy Polaków, Polaka brać, akcja w 37 roku. Akcja w 37. Właściwie Matka Boża to wiedziała. 12 kwietnia w 1937 roku objawiła się Luiginie Sinapi w miejscu, gdzie trzy fontanny wskazują na ścięcie świętego Pawła. Matka Boska, objawiając się jej, prosiła ją, żeby poszła do Watykanu i powiedziała Pacellemu, że będzie papieżem i że za 10 lat, 12 kwietnia w 1947 roku objawi się w trzech fontannach. Był to dzień, kiedy w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess. Wysłano do pospowiednika księdza Lona Jezuitę, do Łagiewnik 10 kwietnia w 1947 roku. No i 12 kwietnia w 1947 roku nawrócił się Rudolf Hess, błagając naród polski o przebaczenie. Rudolf Hess nawrócił się, został powieszony 16 kwietnia w 1947 roku. Była to 20. rocznica urodzin B16, którego również wzięto jako niemieckiego papieża. B16 nigdy nie mówił o Benedykcie V, chociaż był tutaj wielokrotnie w Hamburgu, spotykając się z masonem Jaschke, biskupem Jaschke, z biskupką, bo przecież dał zgodę na utworzenie kościoła nowych religii. 19 religii. Kościół powstał w Hamburgu za czasów masona arcybiskupa Thyssena. Arcybiskupa Thyssena 18 czerwca w 2012 roku. Świętowała to masoneria całego świata w kościele świętego Michała Archanioła 29 września 2012 roku. Były to urodziny biskupa Jaschke, a urodził się w Bytomiu. Zmarł biskup Jaschke, zmarł 11 lipca tego roku. 11 lipiec była to rocznica, kiedy 11 lipca w 1941 roku alianci bombardowali Aachen. Tego dnia bombardowali Münster. Tego dnia do obozu koncentracyjnego w Dachau umieszczono niemieckich kapłanów. Wśród nich arcybiskup Neuhäusler, więzień Dachau, urodzony przy Dachau 27 stycznia w 1888 roku, tylko 12 kilometrów dalej. Byłam tam. Eisenhofen. Jest tam bazylika świętego Piotra, którą odnowił swoim ślubem, bo trzymany był od 11 lipca 1941 roku. O tego dnia tutaj w Hamburgu zamęczono biskupa Leona Wetmańskiego. Biskup Wetnamski był spowiednikiem siostry Faustyny w Płocku i był również bierzmował siostrę Wiktorianę Bieniek, siostrę Bożego Miłosierdzia, która zmarła w Płocku 16 Nie, 19 czerwca w zeszłym roku. Była to snawa moich rodziców, apostołów Bożego Miłosierdzia. Miała niezwykły umysł, była niezwykłą siostrą zakonną, którą odwiedziłam w 2019 roku w Płocku. Byłam w tym domu, bo siostry pamiętały, że cud siostry Faustyny to jest moja szósta siostra, Felicja Faustyna. Także Faustyna była, jej spowiednikiem był ksiądz Michał Sopoćko, którego listy mam tutaj, jak opisywał trudności, jakie go spotykały. A ksiądz Michał Sopoćko urodził się 1 listopada 1888 roku, kiedy w Krakowie święty brat Albert napisał umowę o przytuliskach. Pamiętam, jak 1 listopada 99 roku bardzo chciałam być na rekolekcjach, ale miałam psa. No i w kolejce spotkałam kobietę, mówi, że po prostu popilnuje mi psa. Mój mąż jechał razem ze mną, był bardzo nerwowy, bardzo brzydko mówił. A ja tylko prosiłam świętych i Michała Sopoćko, żeby po prostu, żebyśmy pojechali, żeby dotarli do tych rekolekcji. To było niemożliwe po ludzku. Jak byliśmy na miejscu, byliśmy przed czasem, a w tacho naszego samochodu były same siódemki. Stamtąd uciekł mój mąż z tych rekolekcji. Ale pamiętam, jak mnie zawołała siostra Margarita, która mi powiedziała, jakie miałam grzechy. I się pytała, czy mój mąż nosi krzyż świętego Benedykta, medalik świętego Benedykta, co nosił faktycznie. Powiedziała mi, że jeżeli są takie próby, mamy wielką misję. Trudno było powiedzieć, ale Bóg próbuje swoich przyjaciół. Także i u mnie w życiu te próby były bardzo często. Ale najważniejsze jest, mogę dziękować Bogu za moją rodzinę, za moje 5 wnuków, za moją córkę, za mojego zięcia, za mojego kochanego męża. No i za moje życie, za to, że Bóg mnie prowadzi. I tu moim największym przyjacielem stał się od 13 czerwca 1999 roku Herman Cohen, Augustyn Maria od Najświętszego Sakramentu z Hamburga. Urodzony w rocznicę praw miejskich Wadowic 10 listopada 1820 roku tutaj w Hamburgu na Altonie, gdzie zmarł jego dziadek. Jego dziadek Rafał Cohen był rabinem Poznania. Przyjechał do Hamburga jako rabin Altony, Hamburga i I w Wandsbeku, dokładnie 4 lipca 1776 roku, kiedy powstała Ameryka. Wszystko to związane z tym papieżem Benedyktem V, który mi towarzyszy. Byłam tam, gdzie on był. Jestem tutaj, chodzę tymi ulicami, gdzie on był. I to tak samo jak nasz ostatni święty fatimski papież, jako nuncjusz papieski był tutaj też. A urodził się w tym samym miejscu i tego samego dnia, 2 marca. Urodził się 915 roku Benedykt V, 2 marca 1876 roku przy Zamku Anioła, przy Cezanowa kościele, który założył Filip Neri, urodził się nasz ostatni fatimski papież, Pius XII Eugenio Pacelli. Była to 66. rocznica urodzin Leona XIII, który przyjął świętą Tereskę u siebie. Była ona również w drodze razem z ojcem w kościele Matki Boskiej Zwycięskiej, gdzie Herman Cohen po nawróceniu założył wieczną adorację mężczyzn 6 sierpnia, nie, 6 grudnia. 6 grudnia 1800, <laughs> nie wiem, pamiętam. No, w tym czasie, kiedy wygnano świętego Piusa IX z Rzymu do Gety. Święty Pius IX, król Polaków w Rzymie, którego sekretarzem był kardynał Czacki, wuj błogosławionej Czackiej, którą wzięto jako fundatorki klasztoru niewidomych w Laskach, żeby uwiarygodnić i żeby przygotować do swojej roli kardynała Wyszyńskiego, kuzyna Andrzeja. W 1922 roku Antoni Marylski razem z siostrą fundowali Laski, gdzie spotykała się masoneria świata. Był przyjacielem wtedy Andrzeja Wyszyńskiego, także się z nim spotykał. Był w Paryżu konsulem, o tym się nie mówi. Tam spotkał Bestregerową. Także bardzo ładnie sobie działali. To był czas, kiedy Maksymilian Kolbe znalazł pieniądze na rycerza Niepokalanej, a znalazł dokładnie 9 sierpnia, 9 stycznia, dzień po swoich urodzeniach. Była przy nim jego mama, bo jego mama, Marianna Kolbe, mieszkała 33 lata jako rezydentka od 1913 roku w kościele Felicjanek w Krakowie.
na ulicy Smoleńsk 6. Ulica Smoleńsk 15, 26 marca 1884 roku urodziła się Żydówka Emilia Kaczorowska. W jej rocznicę urodzin w 1942 roku powstał kobiecy obóz w Auschwitz. Przywieziono do tego obozu właśnie tego dnia 999 Niemek z Ravensbrück razem z Angelą Autsch, Trinidarką. W dniu to był dzień jej urodzin, 42 urodzin, bo urodziła się 26 marca 1942 roku. I 990 Niemek i 999 Żydówek z Popradu, z Czechosłowacji. O tych Żydówkach pisała Żydówka w Izraelu. Wydała książkę 999 wspaniałych kobiet. Przerażający jest ten interes Holokaust. Przerażające, bo nie było nigdy wyzwolenia Oświęcimia, przecież potem tam zrobiono obóz koncentracyjny dla Polaków. Nie było nigdy wyzwolenia Dachau, bo w dniu, kiedy było dla nich wyzwolenie Dachau, 29 kwietnia w 1945 roku, był to dzień, kiedy zamordowano w potworny sposób 560 Niemców wyciągniętych z obozu, ze szpitala w obozie. Było tam tysiące, załoga była tysiące esesmanów. Potem w Dachau zrobiono obóz dla esesmanów. Potem zrobiono sądy nad tymi sprawcami. Oczywiście tylko niektórych, bo to był program, który był, również trwa do dzisiaj. Dlatego, że 20, nie, 18 sierpnia 2020 roku w Dachau, KZ Dachau, nad obozem latały samoloty bojowe Izraela. W środku była delegacja Izraela w maskach razem z Annegret, od minister obrony Niemiec, a tego dnia w Hamburgu zaostrzono przepisy sanitarne i ogłoszono, że Jan Paweł II jest najwyższym świętym tych czasów.